W dzisiejszych objawieniach Matki Bożej, tych, które zostały zatwierdzone przez Kościół, Maryja prosi o trzy części różańca każdego dnia. Prosi o codzienną Eucharystię. Prosi o post o chlebie i wodzie. Prosi o minimalizację mass mediów w naszym życiu. Mówi, po kilkugodzinnym wieczornym oglądaniu telewizji dzieci nie jesteście w stanie się modlić. Prosi o całkowite skoncentrowanie na to, aby Słowo Boga zaczęło w nas się zakorzeniać. Żebyśmy żyli każdym słowem, które pochodzi z ust Boga. Nie słowem, które pochodzi z telewizji, internetu, portali informacyjnych i gazet.